Siema, siema, tu Góral z wami, dzisiaj będziemy nawijać. Siema, siema, to Góral z wami, dzisiaj będę nawijał i będzie zajebiście. No. Poznałem bardzo fajną osobę, co bardzo mi się z nią fajnie rozmawia. Zobaczymy, jak, jak się rozwinie dalej ta znajomość. I lecimy. Dajcie łapeczkę w górę i coś po sobie na czacie dla zasięgu. Jak lubicie mnie oglądać. Teraz włączę jakąś nutkę i wypiję energetyka i nawijamy. Jak chcecie, żebym o czymś nawinął, to piszcie na czacie. A jak nie chcecie, żebym o czymś nawinął, to po prostu nie piszcie, to ja będę nawijał. Polski rap.
Po co ten cały stres, masz drinki i wszystko jest okej. Nie martw się o nic, nie pozwól, by łzy zalały ci twarz, choć ładnie ci z tym. Na na na, na na na, odstaw problemy i daj się porwać. Na na na, na na na, wszystko będzie dobrze, zapewniam ci ja. Znowu raz palmy słońce, bawmy się życiem i nie kłóć się, nie, nie, nie. Ze mną na pocie ogarniętych hotelach, każesz mi czekać, bo wiesz, czego chcę. Casablanca, Casablanca, nie umiem zrobić o tej chwili, stale sobą nie zadziwia. Zaniecamy się od już, napijmy się tak, napijmy się tak, nasze pojęte tak wiele pośpiesz tak. Napijmy się tak, napijmy się tak, nasze pojęte tak wiele pośpiesz tak.
Bo to był remix, a ja nie lubię zbytnio remixów. I teraz polski mocny rap dwa tysiące dziewiętnaście składanka, lecimy. Czekajcie, tylko się
Pytasz, jak możesz wpłacić na kampanię. Wejdź tu i wpłać dowolną kwotę.
zalogujemy i lecimy.
Lecimy grubo, nigdy.
Byłaś piękna, ale szkoda, że tak krótko. Jak widzę dzisiaj zdjęcia, to mi nawet nie jest smutno. Gubiły jak bermudzki trójkąt jeszcze parę lat temu, dzisiaj wyjebane trudno. Jak w koledży, że to robisz biznes, jak w koledży to to robi biznes. Nic to nie jest oczywiste, to jak podałem życie, wtedy wina dalej będzie. Czy widziałaś, kiedy zachód krwawi, a wschód słońca trwa? Dobrze, że ktoś nas to w końcu zabił, ile można spać? Bo jak stawiam wszystko na jednej sali, to może spać. Tylko kiedy przy tym nie rozwalić czegoś obok was, nie? Wtedy płomień gaśnie, tak jak właśnie zgasł ten, że mi kurwa było nie wstyd prosić o szansę. Nie było mi wstyd, a teraz wstyd dwa razy bardziej. Przyznam, że pomogło mi się zryć, to lecz nieważne. Nie mam czasu, żeby tracić czas. Lecę, gdy po machu leci macho. Tele dzwoni i dzwoni, lecz głuchy sygnał tylko leci po nim i wtedy odjebany most, rozpalam piwo, aby nie walić w nos.
Siema Leku.
Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę stop. iPhone cały czas wyzwania mi, idę kupić fajki na B P. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę stop. Jak w koledzy, że to robi biznes, jak w koledzy ktoś to robi, nie, yeah, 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 yeah. Przejarałem tyle hajsu, że się kurwa boję liczyć, że on nie płaci podatków, ale daje Bogu ciszy. To znowu ja mnie i bopór, ale chyba zrozumiałem, przez co byłem trochę w szoku, skoro jest to dorastanie. Najwięcej powrotów to nie pamiętam tych nazwisk.
Dawaj, zrobisz pięćdziesiąt pompek na raz?
Nocny nigdy nie spał w korku, chociaż pełen jak mężczyzna. Muszą czasy na siebie, a ja to w sumie bym to nie myśli się o wstydzie, jak myśli się o kasach.
Zrobię na dziesięć łapeczek w górę. To robię pięćdziesiąt pompek na raz.
Pięciu dużo egzemów mam po jednej z podróży. Nie dałem sobie wybić, choć chuj więcej nie zasłużył. Czułem się nieśmiertelny tak gdzieś na czterdzieści procent.
Dzięki za łapeczkę, Neku.
Każdy popełnia błędy, ale Igor ile możesz gasem. W moim życiu typie brak ścien, choć nie jeden stawiał dzisiaj na łbie. Nie mów do mnie jak jest, chcesz mi dać opinię, a weź i tak spłynie i tak zrobię jak chcę. Ja mówiłem nigdy więcej, a czas mi przyniósł plaster.
Dwie? A ja mam jedno.
Zagoiło się nieźle, skoro goiło z otwartej.
Na dziesięć.
Zasypiam pół do pierwszej, zasypiam pół do czwartej. Albo znów kurwa nie śpię, przez to jeszcze nim zasnę.
O tak, dziesięć.
Odwiedzam najebany most, rozpalam piwo, aby nie walić w nos.
Spokojnie zrobię pięćdziesiąt.
Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę stop.
Na dziesięć łapeczek.
iPhone cały czas wyzwania mi, idę kupić fajki na B P.
Nie da się. Da się.
Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę stop.
To jak będzie dziesięć łapeczek, to ci pokażę, że da się.
Przeglądam na Messenger, wiadomości tyle pisać nie chce się. Ja znów padam na gębę, boję się pomyśleć, co jest mailem, yeah. Wystarczy mi dzień dobry, już biznes mam nie odebrany. Ty daj mi złapać oddech, ty daj mi złapać oddech. Odwiedzam najebany most, rozpalam piwo, aby nie walić w nos. Ona pisze, czy przyjadę, ja odpisuję jej, że palę stop. iPhone cały czas
Stania dni, idę kupić Nike na B P.
Na B P.
Ona pisze, czy przyjadę ja, tu jej zapalę stak.
Wjeżdża góral tu dzisiaj na bicie, bo rap to całe moje życie, nie dziwki. Nic mnie nie obchodzi, hajs. Też nie chodzi tu o to, wiesz, ziomuś. Tylko chodzi o to, o dobrą zabawę, żeby pokazać siebie, pokazać na rapie, żeby pokazać, żeby coś zrobić, coś. Wyjść z kąta i o to chodzi właśnie. Dzisiaj wbijam na szczyt, właśnie. Ty będziesz mój hit, właśnie. To będzie ten hit, właśnie. A hejterom to kurwa jest beat. Hejter mówi, że się nie da rady, hejter mówi, że Łukasz nie dasz rady, hejter właśnie we mnie chuja wbija, a wiesz co, dla mnie to nie przyklita. Robię ten rap, robię to co kocham i wiesz co, dla mnie nie liczy się ta forsa, zaciągam się szlugiem o tak. Mam tu przecież e, nawet e, po twojej, nawet pod twojej, co, brzydce? Co to jest? Co to jest ta brzydka? Brzy, brzydka. Brzydka. Tak? Brzydka. B, b, brzydka. Co to jest? Było już dwadzieścia łapek, no jak... Jak chcecie, żeby było, to niech jest. A dzisiaj będzie... Co to ta brzydka? Brzydka. Nie wiem, co to jest. Było, no wiem, że mało, ale pięćdziesiąt łapek to jest coś. Mówi, że się nie da rady, a ja mówię, że się da. No. I musi być te dziesięć łapek. A, na hot szesnaście, tak? O to ci chodzi, tak, Neku? A czemu brzydka? Moja relacja? Łukasz Poliński, wbijajcie. Siema, siema, N K.
Czekajcie, bo ktoś do mnie napisał. Co poradzić mogę na to, że nie jestem dziś wariatem. Co poradzić mogę na to, że zawładnęłaś moim światem. Co tam, zajebiście, a u ciebie? I właśnie, takich fanów się szanuje. Piszecie Neku i N K, piszecie, jest zajebiście. Dzięki wam za to bardzo. Nawet jak łapeczek w górę nie ma, to łapeczek już trochę było, a mało było pisania i właśnie mi chodzi o to, żeby po prostu ten streamek był jakoś fajniejszy, to nawet jak będzie dwie osóbki, to będzie więcej minut. A mam do was takie pytanie, tylko proszę napiszcie, czy wolicie, żebym rap nagrywał, czy disco? Mogę coś zaśpiewać z disco, jak chcecie. O, zaśpiewam z disco. Tylko z podkładem, bo to cover będzie. Tylko disco tak dla mnie to tak nie wychodzi mi. Lubię bardzo disco, ale mi nie wychodzi, bardziej rap. A piszcie wy na czacie, co, ja, co chcecie, żebym nawijał. Mm. Denis na flecie i lecimy. I patrzcie, jest dwie osoby, a już jest jedenaście minut, bo jakby nikt nie napisał do mnie, to by było siedem minut. Nie wiem, nagrywaj co chcesz. Okej, dzięki bardzo, dzięki. A ty, Neku? Czy Neku już nie ma? A ktoś inny jest? I lecimy. A to Dave na flecie. Jakbym umiał grać, to chciałbym tobie grać na flecie. Ale ja na flecie grać nie umiem wcale przecież. Nie grać, to chciałbym tobie grać na flecie. Ale ja na flecie grać nie umiem wcale przecież. Dla ciebie z miłości nauczyłem się grać w kości. Ale ty wolałaś tylko muzykalnych gości.
Piękna dziewczyno, nie masz pojęcia, jak zakochałem się w twych zdjęciach, bo dziś gotowa na przyjemności, bo ja do ciebie mam dwie dobre słabości. Jakbym umiał grać, to chciałbym tobie grać na flecie. Aj, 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 ale ja na flecie grać nie umiem wcale przecież. Oj, zatrzymało się, to następną nutkę i teraz rap i wy ocenicie.
Aj, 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 dla ciebie z miłości nauczyłem się grać kości. Aj, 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 ale ty wolałaś tylko muzykalnych gości. Piękna dziewczyno, moje marzenie, onieśmieliłaś
Dziewczyno, marzenie, onieśmieliłaś mnie spojrzeniem, onieśmieliłaś mnie spojrzeniem. Teraz dużo trudniejsza nuta, rap, ale to naprawdę jeden osiem L, kiedyś było inaczej, to uwielbiam, uwielbiam tą nutę. Chyba jedno z najlepszych, jeden z najlepszych moich rapów, to mogę powiedzieć z całym serduchem. Kiedyś było inaczej, inne życie, mało lata, w dorosłe życie wkracza wtedy, kiedy umarł tata. Pamiętaj, jak mówił synu, lekcje odrobiłeś, bo na naszą dzisiaj nic się nie uczyłeś, a na podwórko piłkę grać z kolegami, pierwszy wyjazd na mecz, no i powrót z siniakami, wtedy było fajnie, niczym się nie przejmowałem, było źle, to nie płakałem, że jest dobrze, udawałem, ale jak długo można nic nie mówić, jak masz doła, problemy w domu z hajsem, podwórko i szkoła, spotkania na ławce i bezcelowe picie, zastanów się nad tym, czy tak ma wyglądać życie, debile, nie widzicie, jak wszystko można stracić i zawsze do przodu, żeby tylko się wzbogacić i nie zazna szczęścia. Jeśli widzisz je mamonie, radością moje słowa, moja pieśń na mikrofonie, hajs w życiu jest potrzebny i nie ma co pierdolić, może szczęścia nie daje, ale lepiej żyć pozwoli jej dziecko odmówić, co nie kupisz czekolady, to nie chińskiej zupki w paczce, bo nie starczy na obiady, za tydzień nie zapłacone. Siema, siema! Okej, Kain Abel. Życie teraz już ludziom, żeby wam się udało. Gdy dostaniesz coś z życia, żeby ci nie było mało, bo tak już się zdarzało. Po kolei upadało, ale od ciebie zależy i to tylko twoja sprawa. Zapamiętaj jedną rzecz, życie to nie jest zabawa, życie to nie jest zabawa, życie to nie jest zabawa. Kiedyś było inaczej, inne. Sorry. Było ich tyle, kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Inaczej, nie wiem, jadę dalej swoją drogą, nie oglądam się za siebie, bo to, co teraz robię, robię tylko dla siebie, dla siebie, przyjaciół i dla reszty bliskich osób. Agresywne napisanie dla mnie to ich właśnie sposób, wciąż uniesioną głowę, to samo grono osób, ale było inaczej, że jest lipa, opowiadam, Boże, idź do panem.
Pomóż przetrwać wszystko
E, dzięki, dzięki, ale do Mam Talent to bym nawet się nie dostał. Zobaczymy, zobaczymy, jak nagram swój rap, to na pewno gdzieś pójdę. E, trzy osóbki jest, to dajmy już tam do siedemnastu minut i ja będę spadał, bo jutro do pracy, dzisiaj w nocy, e, dzisiaj nie nocuję, dzisiaj na Łomży nocuję u braciaka, więc będzie grubo. No. I siedemnaście minut będzie streamek, dzięki, że byliście ze mną. Jak chcecie, żebym jakieś filmiki miał, sorki, miał wlecieć filmik, a nie wleciał, bardzo was przepraszam. No, ale nie wleciał e, filmik. Mhm. Zaraz napiszę do tej osoby, co tam z tymi filmikami. A ja się z wami żegnam, dzięki, było zajebiście. A nie, jeszcze jedna osóbka. Elo, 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 jak tam? Zaraz może ta osoba mi odpisze i jak, e, jak odpisze i wyśle mi te filmiki, to będą na streamie, e, to znaczy będą na moim kanale, więc wbijajcie gorąco, bo to od was tylko zależy, e, czy będą szybciej filmiki. Zgadnij, kim jestem. E, no, domyślam się, że jesteś dziewczyną. Tak? Dobrze kombinuję, czy nie? Co? Young Hems? Sorki, English, nie perfekt. Jaka dziewczyna? Nie wiem, tak zgadywałem. A kim jesteś? Bo nie wiem. Może jesteś jakimś sławnym youtuberem? Nie wiem. Ale też są w sumie sławne youtuberki. No. Nie wiem, dla mnie to już sławny youtuber to szczerze wam powiem tysiąc subskrypcji. <laughs> Chciałbym mieć tyle. A na razie to opornie idzie do dwustu subskrypcji, to naprawdę wbiliście w bardzo szybkim momencie. Na momencie, że tak powiem, a potem, potem szło dużo wolniej. Szło jak krew z nosa, ale dzięki, że wbiliście nawet te dwieście pięćdziesiąt subów, to mi pomogło, dało radę i w ogóle. I na pięćset subskrypcji będzie, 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 będzie E, nie, to na tysiąc pięćset subskrypcji miał być e, mój, mój samochód, mój Mustang. A zrobiłem taką niespodziankę. Już na jakimś filmiku było, nie wiem czy mówiłem, czy ten filmik został opublikowany, czy nie. Zobaczę zaraz, jak nie, to będzie opublikowany. Ale na streamie już mówiłem, jak będzie pięćset subskrypcji, to już zobaczycie moją bryczkę. To znaczy we wrześniu ta bryczka będzie. Wrzesień, październik. Napis za mnie jutro sprawdzian z geografii. Okej, ja z gry to byłem dobry tam. Tam wschód, zachód, północ, południe to u mnie w najmniejszym paluszku. E, ja nie muszę, <laughs> jak w lesie jestem i się zgubię, to nie muszę tam kompasu i dojdę. No nawigacja to tam mi w ogóle niepotrzebna. <laughs> Do Warszawy dojadę. Do Niemiec też dojadę bez nawigacji. Dobra, dzięki, że ze mną byliście. Dzięki, że są dwie łapeczki w górę, dwie osoby teraz. A ten Young Hems, to jak? To kto to? Bo nie wiem naprawdę, nie wiem, nie wiem, a chcę się dowiedzieć. O, e, właśnie, właśnie przed przyjemem.
Siema, siema, tu Góral z wami. Wracamy do moich rodzinnych stron, do Konarzyc, bo dawno mnie nie było w
O, co jest z filmikiem? A, przesyła mi następne filmiki. Sorki, nie będzie filmików, bo, ba, e, bo siorka mi przesyła filmiki i niedługo już wlatują filmiki, więc jest grubo. Dobra, ja będę leciał narka, filmiki wstawiać i zajebiście będzie. Na razie oglądajcie, subskrybujcie mój kanał, dzięki bardzo. Góral był z wami.